Cześć, witajcie. Taki temat dzisiaj: schizofrenia i kontrola umysłu. Czy osoba chora na schizofrenię ma kontrolowany umysł? Można powiedzieć, że tak, bo dostaje leki psychotropowe, które w jakimś tam stopniu kontrolują ten jej umysł, ale można powiedzieć kontrolują lub leczą. Również ciągłe wizyty u lekarza psychiatry co miesiąc, co 3 miesiące, w zależności jak tam się ma wizyty, też lekarz ocenia stan pacjenta i może powiedzieć: dzisiaj dla pana przypiszę dodatkowe leki. Będzie pan po nich spał lepiej, będzie się pan po nich czuł lepiej. Tak, to jest kontrola umysłu. Z tym, że tutaj należałoby zadać pytanie, co by się stało, gdyby tej kontroli nie było. Wiadomo, że chory popada w psychozę, popada w obłęd. I stan chorego, tej osoby, to chorej osoby można powiedzieć, byłby ciężki. I taka osoba po jakimś czasie, wcześniej lub później, mogłaby zrobić sobie krzywdę, gdyby tej kontroli umysłu nie było. Umysł jest kontrolowany, tak, bo słuchajcie, do pewnego stopnia człowiek jest zdrowy, jak jest wyrzut dopaminy, dopamina rozlewa się po całym mózgu, następują objawy chorobowe. Taka osoba nie może dostosować się do społeczeństwa, w nim przebywać, bo zachowuje się dziwnie, nawet zagraża innym, a także sobie, może zrobić krzywdę. Dlatego takie osoby dostają leki i mają kontrolowany umysł. Inaczej to się mówi na to, że po prostu się leczy człowiek, nie? Człowiek się leczy, biorąc te leki. Z tym, że z drugiej strony do końca te leki nie leczą, po prostu tylko usuwają objawy chorobowe, a nie leczą i w jakimś tam stopniu obniżają dopaminę w mózgu. Także to nie jest leczenie, bo leczenie jest wtedy, kiedy człowiek bierze leki i się z tej choroby wyleczy, a ze schizofrenii wyleczyć nie można.
Tak, i taka to jest kontrola umysłu. Tak to wygląda. Ale na dzień dzisiejszy nie ma pomysłu, co z tym zrobić, z chorymi, którzy mają takie objawy chorobowe, jak psychoza, obłęd, urojenia, omamy. Nie wiadomo, co z tym zrobić i dlatego przypisuje się leki. Taka jest kontrola umysłu, tak się umysł kontroluje. Z jednej strony to jest potrzebne, z drugiej strony no nie ma innych możliwości, żeby coś z tym zrobić. Także tak to wygląda.